Dzień dobry, Joanna Kołaczkowska, czyli hrabina Pączek. Zapraszam na moje spektakle, które są recitalami muzycznymi, no i słownymi oczywiście, zawsze jest słowo.
A na przykład moja mama i siostra to są jedyne osoby na świecie, które są w stanie do mnie zadzwonić i powiedzieć, że widziałam cię. Asia, ja cię widziałam, że ci pupa urosła. Słuchajcie, to jest kosmos, bo przecież ale ja wiem, że one to robią z miłości, ponieważ ja wiem, że za tym stoi coś takiego, że one boją się, że ja nie wiem.
Bilety na hrabinę Pączek zdobywa się nie mieczem, ani rękami, tylko się zaznacza tam tego, tam coś i się kupuje bilet.
No i wysłałam mamie selfie, no, samą twarz, nie? Żeby już nie prowokować, samą twarz. I nieprawdopodobną odpowiedź dostałam. Mama natychmiast odpisała, twarz ci schudła.
Bilety są do zdobycia na biletynie.